Cześć, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Tym razem bohaterem odcinka, a może serii, nie wiem, to się okaże, jest taka myjka popularna K4 Karchera. Otóż myjka nie daje ciśnienia, mogliście widzieć na moim szorcie lub nie. Jeszcze się postaram zrobić jakieś testy zaraz. No i po tych testach będziemy się już zastanawiać, czy ją rozbierać, czy może coś innego. Jeszcze zanim się za nią wezmę, to oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Tam są różne rzeczy garażowe, tematy motoryzacyjne i nie tylko, także zachęcam. A teraz już przejdziemy do tematu tego cuda. Zapraszam. No i już zamierzam wziąć się za tą myjkę, ale jeszcze zanim ją rozbiorę, to postanowiłem zrobić pewne próby, jak też tam pisaliście w komentarzach, żeby sprawdzić jej wydajność i ewentualnie zmniejszyć dyszę. Także ja teraz sobie sprawdzę, jaką ona ma wydajność. Dobra, to teraz zrobimy sobie teścik na tej turbodyszy, której przedtem próbowałem. Wlejemy przez minutę do wiaderka. Stoper, tak.
Ile nalejesz?
Minuta, ile się naleje i zobaczymy, zaznaczymy sobie, tak. Tu oczywiście jakieś bzdety niepotrzebne mi. To jest turbodysza i ona jeszcze najlepiej ze wszystkich tych dysz, które mam, jakby najlepsze ciśnienie daje. Zaraz wam pokażę na innych dyszach. Od razu powiem, że ta myjka ma 420 litrów na godzinę, więc 7 litrów powinna zrobić minutę. Tutaj jest, nie ma nawet 5 litrów, tutaj pewnie jest ze 4 litry, gdzieś tak max, myślę, że. To teraz sobie zaznaczymy mniej więcej, gdzie to jest, tu, gdzie palec, czyli tu, o, wylewamy. Czas. Tak. Tutaj nie zapala się nawet wyżej nic od tego. Widzicie, tak o jest. A tu jest dane na maksa.
Jest więcej.
I teraz sobie zaznaczymy, gdzie to jest. Tu. Gdzie była tamta kreska? Tu była. No, jest więcej. Czyli ta dziura jest jeszcze większa widocznie niż turbodyszy. I teraz jeszcze spróbujemy na maksymalnie otwartym i czas start. Nie ma żadnego praktycznie ciśnienia. Znaczy, pewnie to ciśnienie gdzieś tam w środku się robi, bo słychać, że ta pompa jednak pracuje. No, ale zaraz zobaczymy. Jednak jest wody więcej. To się już mogło zbliżyć prawdopodobnie do około 5 litrów.
Ale jeszcze nie tyle, co powinno dać.
Tak, jeszcze mogę spróbować ostatni pomiar zrobić w ogóle bez żadnej dyszy, tylko tak po prostu luzem będzie sobie pompować. Start i lecimy.
No i mogę już powiedzieć, że bez żadnej dyszy jeszcze dało jeszcze więcej. Czyli tu bez żadnego oporu mogłoby się to nawet zgadzać. Tu może nie ma jeszcze 7 litrów, ile tam miało być, bo myślę, że tu się rozszerza wiadro, to jest 7 litrów, to jest pewnie gdzieś tutaj może. To nie jest takie istotne, ale widać, że czym mniejsza dysza, tym tego ciśnienie daje lepsze, ale jednak wody daje dużo mniej. Dodam tylko, że to jest oryginalny osprzęt do niej, więc no nie sądzę, żeby się wszystkie te dysze nagle zepsuły, żeby były mniejsze czy coś. Tu widać, to jest jakaś ceramika, przecież to się nie zużyło raczej, tak myślę. Tak samo turbodysza. No nawet gdyby to ta ilość tej wody, to ciśnienie jednak moim zdaniem powinno być dużo lepsze. I teraz jeszcze dla porównania zobaczymy, to jest moja myjka stara, którą kiedyś też naprawiałem. Tam gdzieś film możecie zobaczyć. To jest myjka z 87 roku i ona teoretycznie ma, co do barów to chyba 80, ale ma 500 litrów na godzinę. Przy tych 80 barach chyba, no nie wiem. Także teraz sobie jeszcze puścimy tą myjkę i zobaczymy, ile ona da nam tej wody tutaj. Także zaraz zobaczymy. No widać mniej więcej to, że moja myjka z 87 roku mniej więcej daje tyle, no może troszkę więcej, z pół litra więcej z dyszą daje niż K4 bez dyszy. Także jest chyba oczywiste, że ciśnienia ani wydajności taka czwórka nie ma. Więc chyba to już nie pozostawia wątpliwości, że trzeba będzie ją jednak rozebrać i zobaczyć, co się tam w środku wydarzyło, że ona nie daje tego, co powinna. Więc rozbieram ją. Ja oczywiście nie znam się na myjkach. To jest tam... Zdarzyło mi się naprawiać jakieś myjki, ale takiej na pewno nigdy nie rozbierałem. Także tu będę pierwszy raz do tego tematu podchodził. To jest dosyć duże urządzenie. Mam nadzieję, że będę się mieścił tu w kadrze. Aha, czyli tu nie ma osi, tylko jest takie coś, także... No i zobaczcie, tutaj ten zespół pompowy jest, widzę, że plastikowy. No cały ten korpus, tutaj silnik, to wiadomo, to też swoje waży, pewnie dlatego no jest dość ciężka ta myjka. No ale jak widać tutaj wszystko naprawdę z wierzchu to bardzo dobrze wygląda, słuchajcie. Nie wiem, jak to tutaj jakoś podejdziemy do tego tematu. To trzeba będzie porozłączać te węże, pościągać, bo to jest wszystko na takie wsówki porobione, to jakoś wypchniemy. Tłoki powinny być szczelne, bo w tych myjkach to jest tak, że jak tłok będzie nieszczelny, to ta woda tędy wylatuje.
Tutaj może jest troszkę jakby widać, że takie, ale tutaj jeszcze widać smar normalnie na tym. Jestem zdziwiony, bo to naprawdę bardzo dobrze wszystko wygląda tutaj, przynajmniej z wierzchu. Trzeba to rozebrać, nie ma innego wyjścia. Natomiast z tymi styropianami to naprawdę przesadzili. Mogli tu dać jakieś tworzywo porządne, przecież to jest mobilne urządzenie, to jest w ruchu. Taki styropian to ile to jest po prostu, kurde, nie wiem. Słabo to zrobili. Mogli tu już naprawdę dać jakąś przekładkę z jakiegoś tworzywa przyzwoitego, a nie styropianu. No ale słuchajcie, co może być przyczyną tego, że ona nie tłoczy tak jak powinna? Te cylinderki tutaj i uszczelnienia. Albo w myjkach występują takie zaworki zwrotne. Ja dokładnie nie wiem, jak one wyglądają, ale to jest taki zaworek gdzieś tam za tym tłokiem, że on jak tłok pompuje, to on się otwiera, później się zamyka. Gdy pompuje drugi tłok, to nie może wtłoczyć go z powrotem w tamtą komorę, gdzie jest tamten tłok. To jest prosta zasada działania takiej myjki. Ten włącznik to może trochę komplikuje, ale tak naprawdę to jest bardzo prosta zasada. Na zasadzie tłoczy, zamyka, tłoczy następny, zamyka i tam jest taka krzywka jak w sprężarce klimatyzacji. Coś takiego. Zresztą zaraz zobaczymy. Widać, że porządne urządzenie to jest. Tu ma silnik bezszczotkowy, jak sądzę. To jest kondensator. Zobaczcie, taki. Ale teraz sobie już to rozbierzemy. Zobaczymy, co się tam stało. To trzeba równo i wtedy wychodzą te o-ringi. Widzicie? Tam w środku jest olej, też nie wolno tego tak przechylić za mocno. No i tak, ściągamy to. I ściągamy sobie to. I co? Ściągamy pompę. O, woda. Woda tam nie jest skazana w tym oleju oczywiście. No i tak, widzicie, tu jest ta krzywka, jak silnik się kręci, krzywka jest na łożysku. Tu jest taki specjalny jakiś smar. To jest taki smar, olej jakiejś bardzo dużej gęstości, lepkości. No, także mamy to rozebrane. Silnik idzie na bok, bo tym już nie będziemy się zajmować. On jest dobry, chodzi dobrze, więc na razie na bok. Tu naprawdę widać, że to jest wszystko w, można powiedzieć, świetnym stanie. Tłoki nie mają żadnych rys. Przynajmniej nie widać, żeby tu jakieś rysy były. Także nie wiem, czy w ogóle je tu wyciągać. Ten tak widać, jakby tu troszkę podciekał, albo to jakiś pozostałość smaru jest, jak wyciągnę, zobaczę. Jest tu taki minimalny nalot. To jest pewnie poza zakresem jego pracy, więc ja by się tym w ogóle nie przejmował. Jak nie znajdę innej jakiejś przyczyny domniemanej, to wtedy może się tym zajmę. Natomiast co? Spróbujmy tak delikatnie zobaczyć, czy tam może jest, jak są jakieś rysy. O, tutaj jest jakiś taki zadzior. Spory.
Ale czy to by aż mogło mieć taki wpływ? No tutaj widać, że na tych zaworkach ma takie wżery. Nie są głębokie, takie minimalne wżery. Nie wiem, czy to by aż miało takie znaczenie na aż tak w sumie drastyczny spadek tego ciśnienia, bo tu myślę, że ona jak ma mieć nominalnie 130 bar, to ona nie ma nawet 30. Ale nie wydaje mi się, żeby to było przyczyną. Będziemy chyba patrzeć jeszcze dalej. To sobie na razie tak zostawimy. No słuchajcie, jako że ja tutaj tak nie znalazłem na szybko jakiejś takiej pewnej przyczyny, więc jeszcze spróbuję tutaj przetestować sobie go wodą. Czy to chociaż w miarę trzyma. To się jakoś tak podobno sprawdza, że jak ta woda przeleci od razu, to jest niedobre, a jak trochę ją będzie trzymać, albo tam trochę będzie kapać, a może wcale, to wtedy nie ma co szukać tutaj w tych zaworach. Teraz sobie tu nalejemy do środka. Ona się gdzieś tam rozchodzi, ta woda. No, kapie. Kapie ta woda, ale nie przelatuje, że tak, że nic. No. Czyli te zaworki są na pewno do sprawdzenia. Te jedne, a czekajcie, jeszcze zobaczymy sobie, bo te to jest raz, a tu są zaworki ssące, które wpuszczają jakby wodę do tłoków. To są te zaworki, teraz sobie zobaczymy. No to już polałem na maksa. Woda ma tę swoją jednak to napięcie powierzchniowe, które no wiecie, ale jakbym go otworzył, to widać, że to zlatuje od razu ta woda, więc one nie są takie złe. Widać, że jak ja go puszczę, to ta woda od razu przelatuje. Czyli obstawiam, że to nie jest to, że ta część tutaj zaworowa no, chyba powinna być w miarę dobra. Dobra, ja jeszcze tak sobie wymyśliłem, że jakąś pastą taką do lakieru, to jest lekko ścierna pasta, na zasadzie docierania zaworów tutaj może trochę pojeżdżę. Tu sobie założę taki, o, taką gumkę, wężyk i może troszkę spróbuję to dotrzeć. Nie wiem, czy to coś pomoże, czy nie, ale chcę to tak spróbować zrobić. To naprawdę wszystko bardzo dobrze chodzi. Nie wiem, coś tu może innego jest na rzeczy, bo to wszystko super chodzi. Naprawdę jestem zdziwiony, że to coś może nie działać. No i słuchajcie, teraz sobie jeszcze robiłem takie teściki, takie jakieś dmuchanie czy coś tutaj. O, chciałem sprawdzić jeszcze te zaworki przez słomkę.
I tu nawet szczelne jest, ale wiecie co zauważyłem? I to będzie chyba jedyna możliwa przyczyna. Tutaj, tutaj o, tu jest pęknięcie. Tutaj. W kamerze tego nie widać, zaraz zrobię zdjęcia i może wam pokażę jakieś makro, jakieś tego, ale tu jest pęknięcie. I to będzie po prostu tego przyczyna. Nie widzę innego powodu, także moja robota na razie się kończy, bo naprawdę sprawdziłem wszystko jak należy, wydaje mi się. Zobaczcie tutaj. Nieochronione było pewnie przed mrozem i ta szczelina jest aż stąd dotąd, tutaj o. Także na zewnątrz nic nie cieknie, z ciśnienia wysokiego przedostaje się do niskiego i to jest cały temat. Ale popatrzcie się, że ja tego wcześniej nie zauważyłem. Zwróćcie uwagę na takie rzeczy. Z zewnątrz nie do zauważenia. Ja już mogę właściwie chyba zakończyć ten temat, bo widzicie, znalazłem przyczynę. Myjka jest do naprawienia na pewno. To jest do wymiany. Wszystko posprawdzałem, sami widzicie. I przy ostatnim podejściu, już kiedy miałem zrezygnować, znalazłem właśnie to pęknięcie korpusu tych obudowy zaworków. No i słuchajcie, już przyszła zamówiona ta głowica zaworowa. Ona, a czekajcie, sobie to zatkam. Wygląda, że będzie pasować, więc ja ją zaraz założę. Ona jest inna trochę, bo nie ma tego mechanizmu tutaj urządzenia tego eko, które zmniejsza ciśnienie, zmniejsza zużycie wody, ale jak zmniejsza? Po prostu mniej daje, no. Także nie będę szukał takiego samego, bo to naprawdę chyba gra jest nie warta świeczki. Kupiłem takie coś. Myjki K3, K4, 90, niecałe 100 zł kosztowało takie coś. Uszczelki. Ja nawet nie mam smaru, żeby to czymś posmarować, ale widać, że one są takie grafitowane jakby te uszczelki i tu nie powinno być problemu z założeniem ich do reszty, nie? Także ja to już zakładam i zaraz będziemy próbować. No i teraz nadeszła chwila prawdy. Włączamy. A, włączymy sobie pompkę w beczce jeszcze. Dobra, pompka w beczce chodzi. I co? Próbujemy? To jest minimum. Widzę, że robi naprawdę dużo lepiej. Dużo, dużo lepiej. I co, dajemy maksa? O, panowie. Jest sukces. Nie wiem, co tu powoduje, że ona tak skrzypi. No to teraz taka szybka próbeczka, jak to działa. Tu mamy o jakieś rzeczy do czyszczenia. Od razu turbodyszę sobie założymy. I co, próbujemy.
No powiem Wam, że wióry lecą, jest naprawdę dobrze. Także widzicie, jest ciśnienie na turbodyszy, to naprawdę daje radę. No to słuchajcie, ja tu już nie potrzebuję więcej testów. Już widzę, że wymiana tych zaworków pomogła, tak jak myślałem zresztą. Teraz jeszcze ją muszę poskładać. Tam mam części, tu już następny temat leży, czyli kultywator do Kuboty, ale to będę robił już po tej myjce. Akcja się udała, już niestety nie będzie tego przełącznika, tego eko, który był tu. No, nie znalazłem na szybko dokładnie takiego czegoś, więc założyłem inne. Pasuje, widać elegancko, ciśnienie daje, wszystko działa jak należy. Także na dzisiaj to tyle. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!